Hej, z tej strony Bachus, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowego DLC. A co jest najważniejsze w DLC? Role? Nie! Karnet bojowy, a raczej przepustka bandyty. Tak to się zwie, więc zobaczmy, co my tu mamy. Niestety, kiedy ja to nagrywam, jest piątek, czyli 3 dni około po wypuszczeniu DLC. Ja dopiero wybrałem wczoraj właśnie update, zrobiłem jedno zadanie dnia, żeby mieć, wiecie, serię. Niestety mi się zresetowała, zobaczcie. Zadania dnia. O, super, uwielbiam to. Mam laga niestety na podglądzie i czasami właśnie takie akcje się dzieją. Zobaczcie, seria mi się zresetowała i mam jeden dzień dopiero. No kurde, już chyba z piąty raz. Najwięcej miałem 100 coś dni, więc kurde przypał. Ale dobra, wbijamy ją od nowa. Ale, jak mówiłem, najważniejszy jest karnet, więc korzyści chyba tutaj. Nagrody klubowe, to jest to. Zobaczmy. I tak, jeden level wbiłem, ok. I jest tutaj strój. I jest to strój... Chyba Billa? Z fabuły? Chyba. Na babce nie wygląda to za dobrze, ale zobaczymy to zaraz w grze. I może od razu sobie przepustkę kupimy, czemu nie? Kup przepustkę, 40 zł, spoko. Kupujemy, jak najbardziej. Jej, mamy to. Trzecia przepustka, a wy co? Pectowcy, nie mieliście pierwszej przepustki. Aha, kurde. Trzeba grać na konsoli, wtedy się ma. Ale drugą i trzecią macie, dobra. Więc zobaczmy. No strój Billa, tak? Okej, za pierwszy level i przy okazji jest boost do pederoli, okej. Dalej są 5 sztuk, co? Odbierz za darmo 5 feromonów legendarnego zwierzęcia. Ten zapach prowokuje legendarne zwierzęta w okolicy i odkrywa ich lokalizację. Okej, dobra, czyli to jest do roli przyrodnika. Ale słyszałem, że te zwierzęta są dużo warte i można je oddawać handlarzowi, więc spoko. Zobaczymy, co będzie z tą rolą. Sztabki złota i ogólnie, jak kupicie sobie ten karnet, nazywajmy to w ten sposób, nie przepustka, tylko karnet. Kiedy kupimy sobie ten karnet, to po prostu gra nam zwróci tego golda, czyli po prostu na setnym czy tam 70 levelu. Ile jest tych leveli w sumie? 80, tak? Na 80 levelu będziesz miał zwrot tych 40 sztabek, więc opłaca się jak najbardziej przepustkę kupić. Albo wbić setny level, znaczy 80, sorry, na przepustce, a na secie ją kupić i kupujecie ją za 40, ale dostajecie zwrot, czyli kupujecie ją za 0, polecam. Dobra, jest złoto, jest, co to jest? Drewno do broni, ok, spodnie. Ej, nawet te spodnie. Dalej jest gest, spoko. Filtr do aparatu.
Tło. Coś do broni. Bardziej te ciekawsze sprawdźmy. Nie. Pudełko z amunicją. Super, ale nagroda fajna. Dalej. Poza, okej. Tutaj mamy wystroje baru. Oszczędź 3 sztabki złota na wybranym wystroju baru. Spoko, bo mi brakuje akurat dwóch takich wystrojów, więc teraz sobie je kupię taniej. Dalej jest do broni, jest jakaś koszula, nawet, nawet. Dobra, nie zatrzymuję się przy takich dziadostwach. Więc tak, flaga, spoko. Zniżka, koszule, emotka, okej. Dalej. Coś do broni, kapelusz, zobaczmy. O, ten kapelusz jest spoko, to przypadkiem nie jest kapelusz... Kogo jest to kapelusz? Ktoś w fabule miał biały kapelusz. Dobra, to chyba jego jest po prostu. <laughs> Dalej jest emotka, super. Pederoli, poza, super. Im więcej, tym lepiej. Dalej jest tło, okej. Kapelusz, zobaczmy. Ej, no spoko! Fajne są te kapelusze akurat. Klamra, nie bardzo. Maska! Maska bandyty, maska Zorro! Pięknie! Ale raczej nie skorzystam. Flaga, filtry, okej. Kolejne PD. Spoko. Szybciej będziemy wbijać te PD na przykład przyrodnika. Zniżki, zniżki, kapelusz, kolejny. Ej, to ten kapelusz przypomina mi kapelusz tego. Robin Hooda? W sensie tutaj macie takie piórko jedno, nie? Czerwone. <laughs> Ale nie no, Robin Hood miał inne. Nieważne. Dalej są zniżki, niepotrzebne to nikomu. Hajsu każdy ma sporo. Jest poza! Ej! Poza z niedźwiedziem? Co jest? Kapelusz, a raczej jakaś czapka, spoko. Filtry, kolejne. Mamy strój. A, da Cripsa. Buty. Zobaczmy to. Nie bardzo. Papier, kamień, nożyce. Okej, to mi się podoba. Płaszcz. Okej. Strój. O! Strój dla postaci. I to jest strój tego. Javier? Chyba tak. Okej. Dwa stroje z fabuły, po raz kolejny. Spoko. Ale stroju Artura Morgana i Johna Marstona nikt nie pobije. Ale taki oto taniec też nie pobije. <laughs> Ale spoko, dwa stroje z fabuły. Taki i taki. Kurde. Zobaczmy go w grze, jak wygląda, przynajmniej ten pierwszy. Podejdźmy sobie tutaj. Garderoba.
Stroje. Ej, dobra, teraz jest okej. Nawet, nawet. Ej, no! Ej, bez kapy. Nawet nieźle moim zdaniem ta postać wygląda, nie? W tym stroju. Nie pobiję to stroju z drugiego karnetu, ale... Nie ma tragedii, naprawdę. Spoko, będę w tym biegał, bo pasuje mi. A teraz sobie zrobię fotę, czemu by nie? Jeszcze z tego starego aparatu, wiem, że jest nowy, ale to sprawdzimy w innym odcinku. A teraz sobie zrobimy fotę tutaj na przykład, dobra. Dobra. Może inna poza, na przykład zróbmy... Ej, zróbmy fotę na miniaturkę i drugą fotę na art foto wideo na moim Discordzie o tematyce Red Dead Online. Dobra, poza. Dajmy coś takiego na miniaturkę, mniej więcej. O tak. Dobra. I druga fota na art foto wideo. Coś takiego dajmy. I pyk. Dobra. To wrzucimy sobie na właśnie art foto wideo. Zapraszam serdecznie na Discorda. I tyle w sumie w tym materiale. Więc dajcie znać, jak oceniacie ten karnet w komentarzach, a ja się z wami żegnam. Jutro kolejny odcinek. Siemanko, cześć. Elo!